Robert Bernatowicz, bardzo Was witam wszystkich serdecznie. Mam nadzieję, że to był ciekawy dzień dla Was. Dla mnie bardzo, bardzo męczący, bo udzielałem dwóch wywiadów, jeden po drugim. Jeden miał trwać 40 godzin, a trwał 2 godziny praktycznie. Wymęczył mnie bardzo, ledwo żyję <laughs> teraz. Potem był jeszcze drugi wywiad, także prawie, że nie miałem na nic czasu, żeby tam jakieś te komentarze wasze opracować, bo to trochę wymagać będzie czasu. No ale wreszcie siadłem do tych komentarzy, już zadowolony, bo wybrałem takie najciekawsze komentarze, które bardzo mnie zaciekawiły z tych, które są zostawiane przez was pod filmami. Lektura jest wstrząsająca. I nagle niespodzianka. Zadzwonił do mnie Krzysiek Jackowski po powrocie z pobytu krótkiego na Wyspach Kanaryjskich. Zadzwonił w sprawie kamienia. Otóż jeden z jego widzów napisał mu o tym, że ma kamień bardzo podobny do tego, który ma Fundacja Nautilus, że znalazł ten kamień na polu. No, Krzysiek tutaj był przekonany, że jest to taki sam kamień, a w tej chwili ten kamień trzymam, drodzy Państwo, w ręku. Tak on wygląda. No, wyjaśniłem Krzyśkowi, że jednak ten kamień, który przysłał mu ten jego widz, albo ten widz w ogóle przysłał mu ten kamień fizycznie, więc Krzysiek go miał. No, różni się znacząco od tego, który my mamy. Historia tego kamienia jest naprawdę ciekawa, ale wiecie Państwo, ja nagrałem tę rozmowę z Krzyśkiem. To w ogóle no, fantastyczna byłaby rozmowa, bo on tak rozmawia przez telefon, z telefonu, więc byście w ogóle <laughs> zobaczyli takiego innego Jackowskiego, jak widzieliście, jak go znacie. I czekam cały czas na to, aż się przeliczy ten plik. Dziwna rzecz, bo przeważnie on się przeliczają się błyskawicznie przez taki nowy mój program do edycji nagrań wideo i do w ogóle robienia takich rozmów w internecie, a tym razem przelicza się bardzo długo. Mam nadzieję, że tam nie wszedł jakiś błąd. Przekonamy się o tym pewnie nad ranem. Chciałem dzisiaj wam puścić tę rozmowę, bo bardzo długo rozmawiałem z Krzyśkiem. Bardzo długo, ale fajna to była rozmowa, naprawdę świetna. Fajnie tak opowiadał i no, mówił różne ciekawe też rzeczy. Oczywiście jak zawsze mówił tam o wojnie, o tym, o tamtym, ale też mówił rzeczy, których żeście nie słyszeli wcześniej. Ja przynajmniej nie słyszałem, więc może jest szansa, że jest coś, o czym nie powiedział tam w tych swoich audycjach. Nie codziennych, bo on nie codziennie, tam co 2-3 dni, ale tych audycji jest bardzo dużo. No i słuchajcie, nie mam co puścić, więc pomyślałem sobie tak, żebym puścił tego Krzyśka, ale ponieważ ten program jeszcze cały czas go przelicza, więc zobaczymy, czy to jest jakiś błąd, czy on go przeliczy, więc dzisiaj zrobię taki zapowiedzenie tego materiału, dobrze? Tak, że zobaczymy, jak jutro okaże się, że ten materiał z Krzyśkiem jest nagrany, to ja wam go oczywiście pokażę. Powiem wam troszeczkę o tym kamieniu i pokażę wam wizję Krzyśka dotyczącą tego kamienia. W dwóch słowach wam może, a może inaczej zrobimy. Wiecie co, ja kiedyś nagrałem taki materiał, ja nie pamiętam dla kogo ja go nagrywałem, czy ja go, ten materiał przypadkiem nie nagrywałem do jakiegoś portalu <laughs> internetowego, coś tam chyba miałem coś tam robić w jakimś portalu, później nic z tego nie wyszło, bo ja nie miałem na to czasu, ale taki materiał próbny zrobiłem i słychać tam ten mój głos sprzed lat, głos młodego człowieka, który tam zapowiada o tym kamieniu, więc sobie możecie to posłuchać. Wypowiada się także tam pani Ewelina Kus, no już nieżyjąca babcia naszego drogiego Miłosza. Miłoszku, pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie, jak będziesz to oglądał. Także może posłuchajmy sobie tego materiału. Ja tuż po nim wprowadzę jeszcze jedną rzecz, czyli wizję Krzyśka Jackowskiego o tym kamieniu. Moim zdaniem niezwykle ciekawą z wielu powodów, a jeden wyjątkowo jest interesujący, ale to za chwilę. Najpierw sobie zobaczcie Państwo mój materiał o tym kamieniu, który robiłem do portalu internetowego. Jejku, jak to było dawno. Słuchajcie, to były lata prehistoryczne. Ludzie tak długo nie żyją. No, posłuchajcie sobie, zobaczcie ten materiał.
Historia miała miejsce w 99 roku, kiedy to starsza pani w miejscowości małej niedaleko Gniezna nie mogła zasnąć. Przez okno nagle zobaczyła obiekt UFO, klasyczny obiekt UFO w kształcie spodka, otoczony dziwną poświatą, który bardzo, bardzo powoli lądował na polu niedaleko jej domu.
Więc ja z całą pewnością myślałam o tym, że to jest meteoryt spadł. Ale że on leciał w takiej formie nie takiej prędkiej, tylko z takiej powolnionej, no to też by nie było, bo jeśli meteoryt by miał ciężar jakiś, to by spadając, to by zrobił jakiś tam zarys w ziemi, czy tam coś takiego, a tam nie było nic.
W odległości około 100 metrów ten obiekt wylądował pośród zboża. Pani była przerażona, była przekonana, że za chwilę po prostu zboże się zapali. Tymczasem okazało się, że obiekt po prostu przygasł. Następnego dnia rano opowiedziała rodzinie tę historię i na miejsce poszedł jej syn oraz wnuczek. Ku ich bezgranicznemu zdumieniu w miejscu lądowania tego obiektu nie było widać żadnego śladu, żadnej spalenizny, żadnego wygniecenia. Były natomiast dziwne kamienie, kamienie koloru zielonego o bardzo dziwnej strukturze. Jeden z takich kamieni został zabrany przez wnuczka tej pani. Następnie, kiedy kilka dni później poszli w to samo miejsce, okazało się, że tych kamieni nie ma, zniknęły w dziwny sposób.
Co ważne, trzeba powiedzieć, że to jest bardzo odludny teren i raczej tam trudno jest podejrzewać kogokolwiek, żeby te kamienie zabrał. Tak twierdzi ta rodzina. No i sprawa zaczęła być tym bardziej ciekawa, że natychmiast powiązaliśmy sprawę tego kamienia z tym obiektem pozaziemskim. Było to dokładnie w tym miejscu, które wskazała ta starsza pani. Sprawa jest w tej chwili badana, to znaczy okazało się, że ma bardzo skomplikowaną strukturę. Wchodzą tam pierwiastki powszechnie występujące na Ziemi, jak na przykład żelazo, krzem, tlen, węgiel, ale są tam także odrobiny teluru. To by świadczyło, że no, struktura tego kamienia jest bardziej złożona. Wykluczone jest, że jest to kamień pochodzenia naturalnego. Jest to na pewno wyższy produkt technologii hutniczej. Takie określenie uzyskaliśmy od fachowca od kamieni. Ważna sprawa także jest związana z tym, że ten kamień świecił. Świecił przez pół roku delikatnym światłem, co potwierdza rodzina, w której domu ten kamień był. Sprawa jest tym bardziej ciekawa, że jeżeli okaże się, że kamień ten ma związek z obiektem pozaziemskim, z obiektem typu UFO, może być to jeden z najważniejszych artefaktów ufologicznych na świecie. Ufolodzy od tylu lat poszukują czegoś materialnego, czegoś, co można by dotknąć, zbadać. Ciągle tego brakuje. Jeżeli gdzieś się na świecie pojawiał taki artefakt ufologiczny, okazywało się później, że niknął w takich niezbadanych okolicznościach i tak naprawdę być może go nie było, a może był, nie jest to pewne. W tej sytuacji mamy trochę inną sprawę. Kamień jest, jesteśmy gotowi udostępniać go każdemu laboratorium, które chciałoby go zbadać. Jestem pewien, że jeżeli okaże się, że faktycznie kamień ten ma związek z tym obiektem pozaziemskim, z obiektem UFO, będzie to bardzo ważne wydarzenie.
To jeszcze jedna sprawa, proszę Państwa, czyli wizja Krzysztofa Jackowskiego. To było tak, że jak ten kamień się pojawił tutaj u nas, no to oczywiście pierwsza rzecz, pomysł taki, żeby pojechać i pokazać go Jackowskiemu, tylko też chciałem mu pokazać go tak, żeby on był zakryty, żeby Jackowski nie wiedział, Krzysztof Jackowski Jasnowidz, żeby nie wiedział, co to jest, co tam jest w środku. Więc w takie pudełko to umieściłem, pojechaliśmy do tego Człuchowa. Pamiętam, że no do Człuchowa pojechaliśmy w kilka osób i to chyba w innej sprawie zupełnie. Ten kamień był tak jakoś przy okazji, no ale to taki ciekawy eksperyment, co on powie na temat tego kamienia. I tam jest, proszę Państwa, bardzo, bardzo ciekawy moment w trakcie tego całego eksperymentu z tym kamieniem. Zwróćcie na to uwagę, że on w pewnym momencie, kiedy ten kamień trzyma, wypowiada dziwne słowo, tak? Mouse, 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 czyli mysz po angielsku mysz. No, ale też to może, tak żeśmy tak się zastanawiali, że to może być też jakieś słowo, nie wiem, w języku obcych, czy jakieś takie po prostu zupełnie rzecz taka nieznana.
No i co, wiecie, po latach, tak, ja to oczywiście to są moje podejrzenia, bo to <laughs> pewności w tym wszystkim nie ma, ale tak coś czuję, drodzy Państwo, że on po prostu mówiąc Maus, odczytał imię tego chłopaka, który znalazł ten kamień, czyli wnuczka pani Eweliny Kus, Miłosza, Miłoszku, pozdrawiam ciebie serdecznie, jeżeli mnie oglądasz, który rano wysłuchał tej historii babci, po czym poszedł na miejsce i tam właśnie stamtąd przyniósł ten kamień, z tego dokładnie miejsca, gdzie babcia wskazała, gdzie ten obiekt wylądował. I on miał na imię, ma na imię Miłosz, tak? Miłosz. I ja uważam, że Jackowski po prostu odczytał ten komunikat o imieniu tego chłopaka, tak? O imieniu Miłosza. I mówiąc Maus, on tak naprawdę mówił Miłosz. Ja do tego doszedłem kilka lat później, kiedy tak sobie słuchałem tej jego wizji i tak sobie pomyślałem, czy on przypadkiem nie mówi po prostu Miłosz, czy on gdzieś tam nie odczytał z tego historii znalezienia tego kamienia. No nic, słuchajcie, zobaczcie tą wizję. Wizja robi wrażenie na mnie ogromne. Wiecie dlaczego? Nie dlatego, że tam Krzysiek mówi to czy tamto o tym kamieniu, bo ja rzeczywiście widziałem jeszcze bardziej dziwne rzeczy z Krzyśkiem, tylko no jesteśmy młodzi, tak? Jesteśmy znacznie młodsi i ja, i Krzysiek, bo to jest rok 2023. I tak człowiek na to patrzy i słuchajcie, czas mija. Czas mija nieubłaganie, my tego nie dostrzegamy, ale zresztą sami zobaczcie. Przypomnę, rok 2023, materiał archiwalny prosto z naszych twardych dysków. Mamy ich kilka terabajtów tych materiałów. No i właśnie wśród nich jest także ta wizja Krzyśka Jackowskiego o dziwnym kamieniu z miejscowości Gołąbki.
Miał pan różne sprawy.
No.
Wiem, że musi mieć pan rzecz, żeby coś... Proszę o ciszę, nie, momencik, sekundkę.
Nie, pan nic nie mówi, dawaj.
Nie, nie, zaraz, zaraz, zaraz.
Nic pan nic nie mówi.
Nic nie będę mówił. Bliżej tutaj jeszcze grajku. Czekaj.
Nie pan nic nie wyciąga. Mous. Nie wiem. Jest ważne do tego, co to jest. Mous.
Mous. My, o, u, s. No. No, czekaj, czekaj. Jest coś, co musi nastąpić straszne przesilenie. Jeden impuls przesilenia. Są dwie rzeczy, przypuśćmy, dwie, nie? I żeby coś zaistniało trzeciego, to musi być potworne ułamka sekundy przesilenie. Przesilenie czegoś. Takie coś, nie? Tak. No a co to jest za słowo?
Mhm.
I jeszcze jedno, co jest ważne. Ważna jest w stosunku do tego, co tu jest, rtęć. Ale zwróćcie uwagę we wszystkich słownikach, co może oznaczać słowo mous lub podobne. Ale tam będzie coś jak białe. Biała plansza. To jest symbol. Słuchajcie, jest coś, co jest i nie ma. Może coś się pokazywać i znikać. Ja wiem, że to jest bzdura, co ja wam opowiadam. Bo to są... Ja lubię po ziemi stąpać. Mimo że to robię. Ale nikt w tym miejscu nie był, gdzie jest ten mous. Zresztą, tam nie można pójść. Możecie się śmiać, ale tam jest biała plansza. Tam są dwa miejsca w jednym miejscu. Dziwne jest to.
Chodź za chwilę. Będziesz mogła wysyłać nas po... No ten.
<clears throat> Chcecie coś posłuchać?
Mhm.
To poczekajcie chwilę. Tylko się nic nie odzywajcie.
Mhm.
A ten zegarek?
Badacie zjawiska paranormalne, tak?
Mhm.
Słuchajcie, ja w tej chwili dzwonię. Ja nie wiem, czy się dodzwonię. Ja w tej chwili dzwonię do starego Ubeka.
Ja wątpię, bo on na działce będzie już się zaczyna z wiosna to.
Słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy pana Zygmunta zastałem? Przepraszam.
Niestety nie ma.
Oj, nie ma.
Nie.
A komórki nie ma pan Zygmunt przy sobie?
A ja chwileczkę dam mamę, to będzie lepiej wiedziała.
Dobrze.
Nie. Halo?
Dzień dobry, pozdrawiam, Jackowski się kłania.
Dzień dobry.
Proszę panią, małżonek może jest pod telefonem komórkowym? Bo ja nie...
A to pan Krzysiu, ja nie poznałam, Boże.
Witam, witam.
Już panu mówię, nie, leży na półce.
O, nie wziął.
Nie wziął, leży tu.
Aj, szkoda.
A co? Może zadzwoni na jakiś? Gdzie pan dzwoni do pana?
Nie, to znaczy ja w domu jestem, wie pani, ale... Bo ja w takiej sprawie dzwonię, to może śmiesznie zabrzmi. Wie pani co, kiedyś tam rozmawiałem o tym, jak kiedyś lata temu, ja nie wiem, czy pani ten przypadek jest znany, co tam te dziwne obiekty takie były przez policjantów, to jeszcze za komuny obserwowane.
Za komuny trzech policjantów.
Robiło zdjęcia, no to jeszcze tam starą jakąś zmianą czy czymś to policyjną. Tu w tym naszym rejonie. Przecież tu była stacja zamknięta przez całą noc w Wierzchowie, przecież tu były obiekty trzy potężne. Policjanci to obserwowali, to jest w raporcie policyjnym za komuny. Teraz to zostało ujawnione tam w jakiś sposób. O tym pisze też Lucjan Znicz, nawet z policjantami rozmawiał. To jest jeden z panów, którzy, zresztą jeden z policjantów do dzisiaj pracuje jeszcze, nie? Dwóch już jest na emeryturze. To, kurde. Co mi się dwoi w oczach? Przez moment mi się jakby oczy przykręcały. Tylko Monika, żadnych cyrków przy moim pogrzebie.
No bardzo jestem ciekaw, jak Państwo przyjmujecie tą wizję. Niezależnie od tego, co myśleć o tym kamieniu, na jedną rzecz zwracam Państwu uwagę. Mianowicie Krzysiek w pewnym momencie, kiedy my żeśmy robili tę wizję, zaczął mówić dziwne słowo, tak? Ten kamień trzymał i mówi maus, maus, maus. My żeśmy w głowę zachodzili, o co chodzi z tym mausem całym, czy to jakiś, nie wiem, słowo obcych, czy coś, no wiadomo, prawda, takie dziwne słowo maus. Jestem pewien, drodzy Państwo, jestem pewien, że on w jakiś pozazmysłowy sposób odczytał słowo Miłosz. Miłosz, czyli słowo tego dzieciaka wtedy, teraz już 36-letniego poważnego człowieka, pozdrawiam Ciebie, Miłosz, który po prostu znalazł ten kamień. To był wnuczek pani Eweliny Kus, poszedł na miejsce po tym, jak opisała to całe wydarzenie pani Ewelina i wtedy po prostu ten kamień znalazł i ten kamień w ten sposób trafił do nas, do fundacji. No i go mamy jako taką ciekawostkę, bo to oczywiście trudno jest to mówić, że jest to, no nie wiem, jakiś dowód na UFO czy coś, no ale jest to rzecz, którą można wziąć do ręki. A gwarantuję Państwu, że jest to bardzo dziwne. Nie wiem, czy to tak widzicie. To jest taka zielonkawa, Barwa, a jednocześnie taka rzeczywiście struktura, no dziwaczna, dziwaczna. Tutaj ktoś mówił szlaka wielkopiecowa. Nie, to bzdury kompletne, słuchajcie, my żeśmy znaleźli szlakę, dotarliśmy do jakiejś szlaki, żeby mieć jakieś porównanie, ja tutaj akurat tego nie mam, mam to w bazie, ale na pewno to nie jest żadna szlaka wielkopiecowa, a ta wizja Krzyśka jest, no jest ciekawa, trzeba przyznać. Drodzy Państwo, tak to jest niestety, jak się prowadzi program na żywo codziennie. To nie sposób jest tutaj robić audycji godzinnych, wielkich, tam długich i tak dalej każdego dnia, bo wiecie, że każdy dzień przynosi różne wydarzenia nieoczekiwane, tak jak dzisiaj mi te wywiady zupełnie rozjechały cały dzień. No, przecież to dajcie spokój, dwugodzinny wywiad. Kto to w ogóle słyszał? Kto to wytrzyma ten wywiad? No ale będzie wywiad ze mną 2 godziny. W każdym razie trzymajcie kciuki, żeby ta rozmowa moja z Krzyśkiem się nagrała, bo po prostu no, dziwny komunikat daje mi ten program, że on cały czas przelicza, już powinna być rozmowa widoczna, także podejrzewam, że coś tam się chyba jednak stało nie tak po drodze. No wielka szkoda, bo byście zobaczyli, <laughs> jak wygląda moja rozmowa telefoniczna z Krzysztofem Jackowskim. To już choćby, żeby zobaczyć coś takiego, to warto obejrzeć taki materiał. No, także jutro się okaże, czy to będzie rozmowa Krzyśka, czy wreszcie będą te niezwykłe wasze komentarze, które sobie już spisałem, zrobiłem ich screeny, są gotowe. Tylko jest to dosyć pracochłonne, bo chcę, żeby kilka przynajmniej komentarzy odczytał program lektorski, także zrobimy taki trochę taką audycję Nautilus, jak z dawnych lat. Wiecie, że ja cały czas sobie obiecuję, że o tej 20 ja nie będę robił długich audycji, bo was przyzwyczajasz do godzinnej audycji, materiały, rozmowy, wielkie zmiany. To tak nie można, tak można robić raz na 2 dni, co 2, co 3 dni, ale co jak się robi codziennie tego typu rzecz, no to jest po prostu jest to niemożliwe, tak? Także ja będę musiał też wrócić do sprawy tych nagrań, takich rozmów telefonicznych z ludźmi. Cały czas jeszcze nie uruchomiłem tego telefonu, bo jak on by teraz zaczął dzwonić, to ja po prostu nie mam czasu na takie rozmowy i nie mam czasu rozmawiać, a muszę na razie wykorzystać bank tych rozmów, które mam nagrane. Mówię wam o takiej mojej kuchni tutaj wewnętrznej, ale w każdym razie widzicie, że okręt płynie, okręt płynie, tyle udało mi się o tej 20 nadawać cały czas, więc mam nadzieję, że doprowadzę tę sztukę opracowywania tych materiałów jeszcze do większej perfekcji. Uda mi się wreszcie robić zapas, bo pamiętajcie, że to jest najważniejsze w tej zabawie, żeby nie robić coś codziennie, codziennie, tylko żeby mieć no, zapas 2, 3 materiałów, które są do przodu i wtedy taka sytuacja jak dzisiaj, że te wywiady ze mną takie długie, a to nie ma wtedy żadnego Prawda, problemu, bo wypuszczam, emituję to, co już jest nagrane. Dobrze, tyle na dzisiaj, proszę Państwa. Zostawiam Was z tym kamieniem. Zobaczcie, jaki dziwny jest ten kamień. No, ten kamień Krzyśka Jackowskiego to moim zdaniem jest to po prostu ciekawy kamień, czarny zresztą, czarnego koloru. Krzysiek, a właśnie jeszcze słuchajcie, <laughs> jest w czasie tej rozmowy fajna rzecz, bo on tak zaczął dywagować, że może to jest jakiś meteoryt, że może to jest, więc pytam, czy to ciężkie, on mówi, no nie takie ciężkie, zobaczycie, no. Miejmy nadzieję, że ta rozmowa się nagrała, bo naprawdę fajna, fajna rozmowa z Krzyśkiem wyszła, no. Zobaczymy. Niech moc będzie z wami, tyle na dzisiaj. Do zobaczenia i do usłyszenia jutro o 20. Mam nadzieję, że bez takich niespodzianek jak dzisiaj. Chociaż też mam planowane wywiady, słuchajcie, w czwartek i to dwa, <laughs> jeden po drugim. Dramat, po prostu dramat. Muszę to niestety, muszę walczyć i być bardziej asertywny, bo to po prostu się zgadzanie na te wszystkie rozmowy to jest tragedia po prostu. Trzymajcie się, do zobaczenia.